Witam. Doszły mnie słuchy, że chcesz być troszkę lepszym graczem w CSGO. W takim razie siadaj i słuchaj, bo nie będę powtarzać. Punkt pierwszy. Dostosuj grę pod siebie. Nie ściągaj cudzych konfigów i celowników, bo to tobie ma być wygodnie. Mając czyjś konfig czy jego celownik, nie będziesz grać tak samo jak on. To by było zbyt proste. I wyłącz tę muzykę w grze, bo jak masz k***a słyszeć kroki przeciwnika, kiedy ci muzyka gra w słuchawkach. Punkt drugi. Pobierz sobie z warsztatu Steam mapę Aimbots. Staraj się przed każdą rozgrywką ustrzelić 1000 headów na tej mapie. Nie, nie żartowałem. Ja robię 1500 przed zaczęciem gry. Strzelaj we wrogów serią kilku strzałów w głowę, bo pestki rzadko wchodzą przez pierdolony tick rate 64 i ogarnij sobie kontrolę full auto, bo w momencie paniki na pewno nie będziesz celować w głowę. Punkt trzeci. Spędź trochę czasu na grze. Twoje 100 godzin, w tym 20 spędzone w menu głównym jedząc obiad, to naprawdę nie jest dużo. Psychologowie mówią, że żeby być w czymś dobrym, trzeba spędzić na tej czynności 10 tysięcy godzin. Wnioski wyciągnij sam. Punkt czwarty. Skiny nie grają. Bez sensu jest je kupować. Chyba że jesteś uzależniony od tej gry tak jak ja, to nie widzę przeszkód. Punkt piąty. Sprzęt nie robi różnicy. Większej bzdury nigdy w życiu nie słyszałem. Oczywiste jest to, że przy większej ilości FPS-ów ustrzelimy więcej, na lepszych słuchawkach usłyszymy lepiej, na lepszej myszce osiągniemy większą precyzję i tak dalej.
Jak obrażają naszą matkę.
Do luźnego grania oczywiście aż tak dobrego sprzętu nie trzeba, ale skoro oglądasz ten poradnik, to chcesz być profesjonalistą i tej wersji się trzymajmy. Jak to mówił mój kolega z drużyny, gdybym miał więcej FPS-ów, to bym śmigał buły jak pojebany. Punkt szósty. Czułość myszki. Nie. 8 to nie jest dobra odpowiedź. Im niższa czułość, tym lepsza precyzja, czyli łatwiej będzie nam bułkę wyśmigać. Dla zaspokojenia twojej ciekawości dodam, że sam gram na czułości 1,1 przy 800 dpi na myszce. Mysz porusza się wolniej, czyli jest mniejsza szansa, że minimalnym ruchem pominiemy ciało przeciwnika. Rączkami pomachamy przez kilka dni, to się przyzwyczaimy, a i bicki urosną. Do tego potrzeba dużej podkładki pod myszkę, na przykład o szerokości pół metra, co byśmy nie zjeżdżali na biurko. Uwierz mi, warto mieć dobrą podkładkę. Punkt siódmy. Nie zrobisz bunny hopa na spacji. Tylko scroll i godziny ćwiczeń. Skryptów na bunny hopa nie ma co wgrywać, bo szybko się wyłapuje bana. Punkt ósmy. Nie zawsze kucaj strzelając. Kucanie poprawia precyzję strzału na dalekie dystanse, ale jak do kolesia masz pół metra, to po co kucać? Spowalniasz tylko swoją szansę na ucieczkę. Punkt dziewiąty. Nie marnuj czasu oglądając case openingi, myśląc, że gdybyś dostał taką kosę, to na pewno w końcu wbiłbyś tego Golda 3. Raczej poświęć ten czas na poradniki pokazujące, jak rzucać smoki lub jak grać na danej mapie. Punkt 10. Ćwicz refleks. Albo na aplikacjach, albo w bardziej hardkorowy sposób. Na przykład staraj się jak najszybciej wyłączyć porno, kiedy ktoś ci wchodzi do pokoju.